Mama już.
Dobrze, to wrzucaj do koktajlu. Ubrany i już szykuje nam śniadanie, a ekipa jeszcze się y, ubiera. Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę, chociaż zapowiadało się wcześniej deszczowo, padało w nocy. I zgodnie z obietnicą zabieram Was dzisiaj na wycieczkę rowerową. Pokażę, jak, jak się szykujemy, co robimy na śniadanie, no i jak wygląda ogólnie koktajl, <laughs> tak, Janek krzyczy koktajl. I jak wygląda ta cała nasza wyprawa z czwórką dzieci właśnie rowerami tutaj, gdzie mieszkamy właśnie w Niemczech. Także niektórzy już zaczęli jeść śniadanie w postaci arbuza, a na koktajl jeszcze czekamy. Tam Agatka z Jankiem działają i, i coś tam tworzą właśnie. Chyba kroją awokado. Zaraz wam pokażę. Banan czy awokado?
Jakie wyjadzie.
<laughs> Mamy tutaj awokado jeszcze na koniec. I zazwyczaj robimy koktajl um, banany, mango, jabłko i awokado. I dzieci bardzo lubią w ogóle jeść mango, więc mango jest zawsze najmniej, bo podjadają. <laughs> No dokładnie. A teraz wszyscy zakładają skarpety.
Judy, zakładaj skarpetki.
W dzisiejszym filmie będziemy Wam pokazywać również, jak dobieramy kaski i jak zakładamy kaski i w ogóle dlaczego kaski są ważne, tak?
Tak, bo jedziemy na rowerze na wycieczkę i dlatego, bo można uderzyć się w głowę.
Tak, dokładnie. <laughs> Agatka już wszystko powiedziała. Ale y, ważne jest, jeżeli mamy y, dziewczynki, które mają długie włosy i tak jak Agatka, Agatka zawsze lubi mieć włosy spięte bardzo wysoko, tak my włosy na rower zawsze spinamy tak, żeby było nisko, czyli po prostu będziemy zaplatać warkoczyka.
I zepsuję.
Agatko, co masz spakowane tutaj do bagażnika?
Ja mam spakowane jedzenie.
Tak? Super, czyli będziemy mieli piknik?
Tak.
Masz kask?
Nie.
Tam? To trzeba go założyć. Tak? Judy? Chodź, chodź, założymy kask, chodź. Nie? O, łobuzie. Tata założy? Tata założy, tak, tata.
Franek, tutaj ten róg. Tak, musimy najpierw tutaj poluzować kask. I luźny kask nakładamy dziecku tak, albo dziecko sobie samo nakłada, tak, żeby gdzieś było do połowy czoła. Później ważne jest, aby tutaj pokrętłem wyregulować. Janeczku, troszkę ciszej, bo my nagrywamy, jak kask się dzieciom zakłada, wiesz?
Żeby, żeby właśnie
I chodzi o to, żeby ten kask już, zanim zapniemy...
było
Janek! I teraz tak, kolejna rzecz, którą regulujemy, to regulujemy te paski.
Popałem.
I ważne jest, aby ten trójkąt kończy, kończył się tuż za uchem. I chodzi o to, że w tych kaskach Abusa mamy taką fajną regulację, którą możemy zrobić, słuchajcie, nawet patrzcie, ja jedną ręką. I tutaj mogę sobie wyregulować dziecku ten jakby taki trójkąt tuż za uchem. Ważne jest, aby ten trójkąt był tutaj y, tuż za uchem, z jednej, Agatko, pokaż, i z drugiej strony. I dopiero zapinamy. <laughs> Cześć Judy, cześć!